Miałem dzisiaj nie robić programu, ale doszedłem do wniosku, że parę słów powiem. Jutro będę miał samego rana, gdzieś koło 10 spotkanie, jak to się mówi, ze Sławkiem Marczewskim. Pogadamy sobie, tym bardziej, że zrobił sondaż, jeśli chodzi o kwestie związane z tym wystąpieniem 11, hańbiącym oczywiście w Krakowie. Pokrótce, już mam wiadomości, jutro to rozwiniemy. Natomiast mogę powiedzieć z całą pewnością, że było w granicach 400 osób. Niedużo. Zwróciliście uwagę, jak Sendecki, możecie to sprawdzić, filmuje sam środek. No, zdarzyło mu się ze dwa razy, że objął całość i faktycznie Sławek miał rację, że tam jest niewiele osób. Ja również to mówiłem, też to potwierdził. Bardzo dobrze. Cieszmy się, bo to już jest naprawdę schizofrenia, bo jeżeli się mówi, że jest to święto czosnkowe, a później się to organizuje, no drodzy Państwo, ciężko to jest wytłumaczyć, prawda? Żaden Polak nie powinien na coś takiego jechać. Żaden Polak. Bo przypominam, że jest to po prostu zwykła prowokacja kontynuowana od wielu, wielu lat. Kto bierze w tym udział? Zdrajcy albo przygłupy. No dobrze, nie będę już się rozwodził w tym temacie. Powiem tylko jedno. Tam była przede wszystkim promocja Olszańskiego. Te hasła, które znacie. Olszański obecny. Znacie, prawda? Do znużenia. Przykro mi jest, że ci ludzie dalej to powtarzają. Owszem, suma, jaka jest obecnie w porównaniu z tym, co była, no, to jak kot napłakał. I z tego się cieszmy, z tego się cieszmy, dlatego że jeszcze raz powtarzam, starajcie się wy organizować między sobą. Nigdy nie wchodźcie już na gotowe, bo liderzy na tym gotowym już są dalej od samego początku wyselekcjonowani. Dlatego na to trzeba zwrócić uwagę. W tym przypadku nie ma żadnych złudzeń. Temat Olszańskiego i Osadowskiego już jest praktycznie zamknięty. Tak to można określić. To, co zostało, to już po prostu końcówka. Jeszcze raz powtarzam. Kwestia jego rzekomego przetrzymania, jak zwykle, ukartowana. Pewne rzeczy wyjdą na wierzch, nie martwcie się. I wy też się nie martwcie, prędzej czy później będą na to i również na inne rzeczy konkretne dowody. Tak jak jego kwestie konfidenckie były, za mało jeszcze, było więcej. Pokazany był Tomasz Krasucki, który przedstawił dokumenty. Ludzie kochani, czy do was to nie dochodzi? Dokumenty, jak na niego nadał. Program był też zrobiony wielokrotnie. No cóż, jeżeli komuś rzekomo z prawdziwych Polaków nie przeszkadza taka forma zachowania, jak i praca dla obcych, no to cóż o tym dalej gadać, prawda? Otrzepmy sandały z kurzu i postarajmy się iść dalej.